Może prócz hieny nie znajduję innych słów jak prywaciarz, kapitaluch, złodziej na ludzi, którzy odwalili właśnie to, co się stało. Moi drodzy, zapewne wiecie, co się dzieje na Ukrainie. Jeśli ktoś nie wie, no to niespodzianka, trwa konflikt zbrojny i tenże konflikt zbrojny zaskutkował, no powiedzmy, że dosyć niefortunnym wydarzeniem dla Ukraińców, którzy to z kolei dostali w Polsce azyl. To znaczy dostali zaproszenie od władz polskich, przybywajcie, i przybyli wszyscy, a nawet smoki. Tym pięknym sposobem mamy grupkę Ukraińców, która chce się do nas dostać tym bądź innym sposobem. Obecnie, z tego co wiem, niestety z przyczyn uszkodzenia trakcji pociągi nie kursują, wobec tego zostały dwie opcje. Albo samochodem, autokarem bądź też czymś podobnym, albo przewoźnikiem prywatnym. I jak zapewne myślicie, wielcy, wspaniali przedsiębiorcy, w tymże polscy oczywiście, czyli innymi słowy Janusze biznesu, już zacierali łapki i stwierdzili, że czemu nie, że w takim razie to bardzo spoko, można na frajerach kosić. No bo wiecie, <laughs> Ukrainiec zdesperowany, Ukrainiec za wszelką cenę chce się dostać gdzieś do bezpiecznego miejsca, no to zapłaci pieniążki, manisy, hajsy. Wzrosły także gigantycznie ceny paliwa, które oczywiście były sprowadzone tym, że jak taki Ukrainiec sobie przyjedzie, no to przyjedzie oczywiście autem spalinowym, które to paliwka potrzebuje. I ci ludzie uciekający z całym swoim możliwym dobytkiem, ze wszystkimi swoimi bliskimi, chcącymi desperacko dostać się do bezpiecznego miejsca, no zapłacą, bo przecież auta pchać sami nie będą, tak? A zatem ceny poszły w górę niczym pyta nastolatka po zobaczeniu laski w bikini na plaży. Pewnie teraz już się kuce oburzają, lepszy co ty gadasz, wielcy wspaniali Janusze, prywaciarze, przedsiębiorcy, sól tej ziemi i tak mogli się zachować. Ano mogli i mamy na to artykuł z Onetu. Podnoszą ceny, żeby sprzedać droższe bilety do Polski, nawet 1623 zł, by wyjechać z Kijowa. W związku z zamkniętymi ukraińskiej przestrzeni powietrznej dla lotów cywilnych, osoby wyjeżdżające z Ukrainy są zmuszone korzystać z transportu lądowego. Zarówno obywatele Ukrainy, jak i Polski próbują się przedostać jak najbliżej granicy. Wśród propozycji przewoźników pojawiają się także mocno zmanipulowane oferty. Za bilet z Kijowa do Warszawy jedna z firm wyznaczyła stawkę 1623 zł, choć konkurencja ostatnie miejsca na tej trasie sprzedaje niemal o 1300 zł taniej. Prywaciarze Kapitaluchy, złodzieje. Nie ma innego określenia, moi drodzy. To znaczy jest seria wulgaryzmów. Moi drodzy, taka sytuacja jak ta idealnie pokazuje, jak wygląda przedsiębiorstwo by Janusz Prywaciarz. Janusza nie obchodzi, że ty jesteś biedny, Janusza nie obchodzi to, że ty musisz uciekać, że warto ci okazać serce, współczucie. <laughs> Nie, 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 nie. Janusza tylko obchodzi to, że może z ciebie wydoić kasę. Może cię wycisnąć jak gąbkę, a potem nie ma to znaczenia. Oprócz mocno zmanipulowanych cen biletów autokarowych do zabawy dołączyły stacje paliw. Ależ oczywiście, że Janusze prywaciarze na stacjach paliw też zoczyli interes. Nie mam zielonego pojęcia, do jakich cen poszybowały ceny paliw za litr. Słyszałem różne wersje, słyszałem 16 zł, słyszałem 19, słyszałem nawet, że przeskoczyło 20. Jedno jest pewne, tutaj mamy dla całe szczęście, według mojej opinii, dobre wieści, ponieważ mamy wreszcie reakcję Obajtka, to jest prezes Orlenu, i on się wziął za stację paliw, ale te orlenowskie, bądź te z franczyzną.
Rozwiązujemy natychmiastowo umowy z 9 stacjami sztucznie zawyżającymi ceny. W drodze są wypowiedzenia dla właściciela 8 stacji kupujących nasze paliwa i jednej stacji korzystającej z naszego logo. Będziemy weryfikować wszystkie sygnały dotyczące manipulacji cenami i bezwzględnie je zwalczać.
Bardzo, naprawdę z ręką na sercu bardzo chciałbym wam powiedzieć, że ten tweet nie napotkał ani jednego hejtu, ale niestety byłaby to nieprawda. Hejt oczywiście pojawił się od wolnorynkowców, którzy zaczęli ból dupić, że jak to państwo może ingerować w cenę, jeśli jest popyt, to jest i podaż. Powinni wyciągnąć cenę tak bardzo, jeśli ktoś jest w stanie kupić za tą cenę, no to w czym problem? Wolny rynek, paróweczki. To, że dajecie się doić kukoldy ekonomiczne, to jedno, ale jak długo będziecie dawać mandat na wyzyskiwanie społeczeństwa, a zwłaszcza ludzi w potrzebie? Czy to nie jest przypadkiem moment, wy kutasiarze jedni, żebyście wreszcie się obudzili, żebyście pierdzielnęli się w ten durny łeb i zauważyli, że jeśli ktoś wyzyskuje ludzi w potrzebie, to nie jest wielkim, wspaniałym, idealnym przedsiębiorcą, który korzysta z okazji, tylko jest pieprzonym złodziejem, kanalią, największym ścierwem, jakie istnieje? Osobiście was zachęcam, zazwyczaj tego bym nie robił, ale zachęcam was, ślijcie Listy miłosne, e-maile ze zdjęciami, z załącznikami do Orlenu. Jeśli będziecie widzieli, że jakaś stacja winduje ceny, jeśli zdarzyło wam się mieszkać obok tego Orlenu i zauważyliście, że tak troszeczkę, troszeczkę te 20 zł za litr was kole, ponieważ uważam, że to już święty czas, żeby tym problemem się zająć. Raz, a dobrze. Jeśli natomiast zauważyliście, że robi to jakakolwiek stacja nieposiadająca franczyzny Orlenu, zalecam wam i tak wyślijcie zapytanie, czy oni przypadkiem nie kupują paliwka właśnie od tej firmy. Jeśli nie, to zalecam wam wysłać skargę, ponieważ takie coś powinno być karane. Powinno być karane, nie jest niestety prawnie karane, co jest według mnie jawnym draństwem, ponieważ to jest oszustwo. To jest prawnie oszustwo, to jest wykorzystywanie niemocy kogoś, żeby go wykorzystać. Wyślijcie w tym momencie skargę, ale nie do tej stacji, ponieważ Janusz prywaciarz sobie przeczyta <laughs> i wrzuci do niszczarki. Tylko wyślijcie do producenta. Jest taki problem, człowiek was wyzyskuje i co firma, jako korporacja, jako poważna korporacja z tym zrobi? I tak, moi drodzy, to też podpada według mojej opinii przynajmniej do wysyłania do Urzędu Ochrony Praw Konsumenta, do którego też was zalecam, abyście napisali. Dlaczego mówię to wam? Dlatego, bo taki Ukrainiec, on ucieka. On nie ma zielonego pojęcia, że ma jakieś prawa, że może się wykłócać. Zresztą wielokrotnie on nie chce się wykłócać. On chce jak najszybciej zapewnić bezpieczeństwo swojej rodzinie, którą ma w aucie, które to ma pusty bak. Po raz kolejny, podsumowując już tą całą sytuację, okazuje się, czym tak naprawdę jest wolny rynek paróweczki w wydaniu Korwino-Polsko-Januszowym. I teraz jak myślicie, jak zapamięta Ukrainiec uciekający przed konfliktem zbrojnym, przed Rosjanami Polskę? Jaka będzie jego recenzja? Jego recenzją będzie właśnie ten chytro uśmiechający się Janusz Nosacz ze stacji paliw. Albo ten kierowca żądający za przejazd praktycznie jednej wypłaty. Bo to, czego oni żądają, to jest mniej więcej jedna pensja na Ukrainie. To będą ich wspomnienia. Owszem, są uśmiechnięte twarze, są pomagający Polacy, tylko co z tego, jak oni już na wstępie, po przekroczeniu granicy będą pamiętali, że zostali na grubą kasę przez chytrych Januszy. I tego nie zgotowali im Rosjanie, szpiedzy rosyjscy, agentura, czy na przykład, nie wiem, sam Putin bądź Łukaszenka. Nie, moi drodzy. Takie coś przygotowali im zwyczajni polscy Janusze biznesu, którzy są prywaciarzami i według mojej opinii przede wszystkim pieprzonymi złodziejami.